O, szukanie stada, odcinek trzeci. Ratowanie źrebaków. Kiedy ktoś nas stąd uwolni? Właśnie, aż tak długo czekam, ja kiedyś nie wytrzymam w końcu. Ech. Może kiedyś ktoś, ktoś nas tu uratuje. A ty, jaki masz jakiś pomysł? Mm, nie. Ech. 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 Nie mam pojęcia, kiedy ich znajdziemy. Ja też nie. Chodź dalej, muszą być gdzieś tu blisko. Dobrze. Tam są. Gdzie? Tam, chodź. Tutaj. Mama, tata. Jest, znaleźliśmy ich. Tak, tylko teraz jak ich wydostać? Hmm. Ej, Pegazie. No, ty niby umiesz latać, tak? Bardzo dobrze. Umiem latać. To czemu stąd nie wylecisz? O. No tak, zapomniałam. Dobrze. Jak ona jest wolna, to możemy całą siłą otworzyć te drzwi. Już się robi. To na trzy. Raz, dwa, trzy i... Już! Wow, już jesteśmy wolni, jej! Możemy wrócić do domu. Jej! Jej, my też! Happy, gdzie tak pędzisz? Nie pędź tak. Jeszcze musimy zaczekać na resztę. Juhu! Wolni! Właśnie.
Dobrze. To wracajmy do domu. Okej. Chodźmy. My też wracajmy. Dobrze. Ui! Uważajcie na gałęzie. Ui! Tylko jeszcze przejdziemy tutaj i będziemy w domu. Jesteśmy w domu. Właśnie. Jesteśmy w domu. Wow, ale ładna tęcza. Ona jest przecudowna i prześliczna. No. I ona tu tak codziennie stoi? Tak. I to nasz domek. My tu codziennie mieszkamy. Wow! Chcesz się pobawić w berka? Pewnie. Kiedy zaczynamy? Berek, haha. Ej. Miau. Koniec.